You and my friends.
Witam, tu Wujek Warrior. No, trzecia misja gry Crysis 3 na poziomie Rekrut. No i zaczynamy. Tak jak można usłyszeć, podgłosiłem sobie grę, bo w poprzednim odcinku mi wyszła praktycznie tak, że było słychać mój głos, a nie było słychać dźwięku z gry. Teraz to zmienię i będzie obie te rzeczy słychać. Zapraszam do oglądania.
Słuchajcie, dopóki cel ma władzę nad prądem, mają nad nami. Jesteśmy zniewoleni. Źródłem bogactwa korporacji jest rozdzielnia prądu Zuckermana przy stacji na Broad Street. Mówimy na nią System X. Ten artefakt technologii Sepidów jest zamknięty w kolektorze energii, kilkaset metrów pod ulicą. Żaden obiekt przemysłowy czy
Dobrze, zaczynajmy. Gra się zaczyna od tego momentu, że idziemy z psycholem no do takiej, można powiedzieć, jego dziewczyny, tak coś w tym rodzaju.
Witaj w naszych skromnych progach. Cel depczą nam po piętach. Żyjemy jak nomadzi.
To jest kryjówka.
Misja jest najważniejsza.
No, sam rozumiesz.
Wsparcie.
Tu ranni.
Cholera. Wszystkie jednostki, posterunki zaminowane. Wycofać się do zielonej linii.
Krótko mówiąc, no nie jest to zbyt przyjemnie.
Zostać w ruchu.
Siema, skoku.
Trzymaj się, Michael, zaraz będę.
Witaj w domu.
Korporacyjni walą w nas cyfrową bronią. Sieć zaraz szlag trafi. Przywróć połączenie. Już! Cholera.
Claire!
Anteny odbijają sygnał! Gówno mnie to obchodzi. Musimy się znów podłączyć.
Claire!
Jezu, Michael. Co za dzień. Kilku naszych nie żyje.
I ona nagle nas zobaczy.
Chciałam kontaktować się z Duńczykiem. Co do... O nie. Nie, nie.
Claire! Tu prorok. Tylko mnie...
Popatrz na te zmiany, Michael. To Sepid? Cel? To w ogóle człowiek? Straciliśmy tylu dobrych ludzi dla tego mutanta?
Słuchaj.
To nie jest tylko kombinezon, Michael.
Jesteśmy tu już 5 miesięcy. Asymetria sił z każdym dniem wypada coraz bardziej niekorzystnie. To miała być nasza Normandia. Zamiast tego chowamy się jak szczury. Tu uszczkniemy, tam ukosimy, ale nie możemy zyskać przewagi. Nie możemy nabrać rozpędu. Ktoś musi przełamać impas. Major Lawrence Barnes. Prorok. Karl Rush. Do usług.
Rasz, pamiętam cię.
Nieruchomo, proszę. Rekombinowane DNA ludzkie, sepidów, syntetyczne. Niesamowite.
Nie widzę cię na czujnikach.
Nie wiem, czy to prawda, ale on niby mówi, że stworzył ten kombinezon.
Daj spokój, Lawrence. Czego się spodziewałeś? To ja stworzyłem twój skafander, drogi kolego. Nie dziw się, że mnie nie widzi.
Nie wiem, czy on kłamie, czy on jest jakoś ze stworami powiązany, czy co.
Claire ma rację. Wiesz, jeśli chodzi o ryzyko. To potężne narzędzie, ale jest bardzo niestabilne. Kapryśne. Powiedz, czy Michael wprowadził cię w nasze plany.
Prowadzę go, jak wyruszymy. Genialne, szefie. To rzuci cel na kolana.
Jest dużo gorzej, niż możecie sobie wyobrazić. Mam wizję, migawki, że... Nie! Przeniesiemy walkę do korporacji Cel. Wyłączymy te rozdzielnie energii i zakończymy to. Bo cokolwiek robią, grozi unicestwieniem wszelkiego życia na Ziemi.
Tutaj nas słuchają. Ze zdziwieniem widać.
Zapamiętaj to sobie.
Wiesz, że to brzmi jak proroctwo. Ty tak specjalnie? Pasuje jak ulał. No, to chodźmy ocalić naszą rasę. Idziemy?
No dobra. Idziemy.
Uważaj na siebie, Michael.
Wierzę, że będę. Idziemy.
Dobra, idziemy.
Tędy. Proszę bardzo. Elektrownia wodna w Fulton. 500 megawatów.
No, gra jak zwykle będę przechodził najszybciej jak można, bo ograniczony czas nagrywania. Ale oczywiście te dialogi, to wszystko to zostaje.
Słuchaj, jak dobrze znasz tych ludzi. Można im ufać? I czemu ta panna tak świrowała? Przez kombinezon?
Ona nie znosi skafandru. Nie wiem dlaczego i nie chcę wiedzieć. Wiem tylko, że to jej oddział wyciągnął mnie z tego zafajdanego laboratorium.
Dobra, co zostaje?
Uratowała mi życie.
No, teraz chodzimy do windy.
Dobra.
Schody zablokowane. Musimy jakoś uruchomić windę.
No, otwieraj, a nie. O, co to ma być? Bug? Zbagował się.
Potrzebujesz pomocy?
Nie. Odwal się.
Dziwny bug po prostu jakiś wyszedł. Dobra. Teraz tu. No i spadliśmy do wody na szczęście.
W porządku.
To chyba ze mną coś nie tak.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, Romeo 1, tu dowódca oddziału Romeo. Przejmuję kontrolę. Muszę mieć bezpośrednią wizję z nanokombinezonu.
Dawaj, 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 biegnij.
Zrozumiałem. Ale tylko tak długo, jak będzie trzeba.
Tu już wsparcie wzywają. My jesteśmy chyba tym CDZ, jak oni to mówią. O, w mordę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Chyba nie zginę. Głupio by było na rekrucie zginąć. Giń! Dobra. Tutaj teraz można powiedzieć, że to jest taka pułapka. Taki ktoś jak ja na przykład, kręcąc na szybkiego, tak normalnie laserów by nie zauważył pierwszy raz grając. No ale ja już grałem, no już pamiętam, że tutaj są lasery. Też na przykład wiem, że tutaj należy się schować. W jakiej pułapce? Jestem w lepszym miejscu niż można. Teraz chwilę. Tutaj. Dobra. Bania. Bania.
Romeo 1, zapora Fulton jest automatyczna.
Fajna broń.
Generatory mają wyłączniki awaryjne.
Ale niestety
Wystarczy je przełączyć, żeby odciąć zasilanie.
będę musiał się z nią pożegnać. Dobra. To. To i amunicja. Tłumik, luneta snajperska. Dobra. Jest to na razie, co powinniśmy mieć. To.
Dostał. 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 Tutaj właśnie gada tak dziwnie, macie tu być wczoraj. Tak specjalnie, czy to jakiś błąd jest? Fajną broń ma tamten, co właśnie do niego strzelam. Taka bardzo mocna maszynowa. Wow. Dobra. Lecimy. Już śmigłowiec leci. Gdzie tu jest wejście? A, tu jest wejście. Dobra, jazda, jazda, jazda. Dobra. I
Dobra, weszliśmy.
tutaj będzie mała rozwałka, od razu powiem. Po prostu prorok to rozwali.
Przyciśnijmy ich trochę.
Tak jak widać, bezproblemowo. Tylko kopnął. Wszystko wybuchło.
Jeden padł, został jeden.
Dobra. Ale headshot.
Miał na głowie 3, nie, 4 oczy.
Rannego, jak z niego nic nie zostanie.
Walczy z helikopterem. Jeśli coś planujesz, szefie, to planuj szybciej.
Dawaj moją strzałę, a nie. Oni tam sobie strzelają. Ja sobie spokojnie. Wow. Tam tylko ostrzeżenia idą z tego, co słyszę. A no co mają zrobić, jak biega koleś, krótko mówiąc, w skafandrze, którego się nie da rozwalić, no i rozwala coś, co należy do nich.
Promo 1.
No ale niestety taka gra.
Zasilanie cel na poziomie 5% spada. Misja wykonana.
Ewakuacja na pozycję Delta. Gazem.
Teraz tędy. No i teraz powiem, że będzie mocna rozwałka.
Mam na myśli co innego. Spodoba ci się.
No na przykład mi się bardzo spodobało to, co on miał na myśli. Bo bardzo ładnie, piękne boom było, krótko mówiąc.
Romeo 1, mamy 60 minut na załatwienie głównego celu.
<laughs>
Idą na ciebie liczne jednostki celu.
No to wsparcie przyleciało.
Tylko teraz nie zawal tej cholernej misji.
No i będzie boom. Ale to jeszcze nie wszystko, będzie jeszcze większe boom. <laughs> No tak jak widać, w dobrym miejscu położyliśmy te ładunki, że miazga. No i z nurtem przybyliśmy do brzegu. Tutaj będą ci topielcy wypływać, czy jak to powiedzieć. Ale teraz, krótko mówiąc, to będzie tak.
Romeo 1, masz wolną drogę do rozdzielni.
Na takim poziomie trudności, no to możemy biec sobie.
Moim zdaniem zaplanowane przez nasz sprzęt wybuchowe rozwiązanie było nieplanowane przypadowe.
Ktoś może do ciebie strzelać, a ty po prostu biegniesz.
Nazywam się Prorok.
Ty się nie nazywasz. Nazywają się ludzie. A ty masz pseudonim i zasrany numer seryjny.
Beze mnie jesteś bez szans. Więc lepiej oboje się postarajmy. Raport taktyczny.
Przyjęłam. Wysokościowy system obrony korporacji kompleks.
Tu będą przeciwnicy, ale na takim poziomie trudności możemy ich olać po prostu. Biegniemy przed siebie.
Właściwie to teraz chyba dopiero się zacznie.
Korporacyjni są w odwrocie, ale okopali się w rozdzielni.
No, teraz sobie wezmę pancerz.
Będą chcieli zrobić w całej okolicy strzelnicy. Uważaj.
No bez pancerza byśmy już nie żyli, ale...
Claire, dowódca oddziału Romeo. Tu Romeo.
Tam psychol już się zaciął.
Chyba się zatrzasnąłem.
I od razu milutki się zrobił bardzo.
Musicie mi pomóc wrócić do centrali.
Ale nie wiedziałem, że psychol jest takim ciamajdą, no.
Mamy teraz ważniejsze problemy.
Żeby w windzie się zatrzasnąć.
Racja, psychol. Chyba się w niej zakochujesz. Ja też coraz bardziej ją lubię.
Romeo 1, masz główny cel w polu widzenia. System X został zamknięty w kolektorze energii kilkaset metrów pod ziemią. Ale system sterujący jest dokładnie nad nim.
Dobra.
Musisz przedostać się na górę.
O, to już będzie trudniejsze niż zniszczenie tamtej tamy.
Romeo 1, sytuacja jest dramatyczna. Korporacyjni podtrzymują pracę rozdzielni przy wyłączonej machine stabilizującej.
Niby już mnie zauważyli, ale nie chodzi o to.
System może w każdej chwili implodować. Zaczynamy operację Udar. Przejmij kontrolę nad zasilaniem, żebyśmy mogli bezpiecznie wyłączyć system X.
Przyjąłem.
Tu od razu powiem, tu są ładunki, ale ja włączam pancerz i... Nie wybuchły? Dziwne. Co jest? No i idź. Boże! Tu już jesteśmy pod ostrzałem. Ale na razie mniejsza z tym. Taki ostrzał to dla pancerza to nic. Nie, celownik jest dobry. No i tutaj wizje się pojawiają.
Romeo 1, zbliżasz się do kolektora energii. Znajdź dwa alternatory prądu.
Tutaj to już jest raczej taki spokój, można powiedzieć.
Musisz je wyłączyć. Dla dobra wszystkich musimy wyłączyć rozdzielnię.
Po prostu mam biegać i wyłączyć takie dwa generatory, czy jakoś coś takiego. Jak widzicie, ja nie lubię czekać nawet na jakiś dźwig, po prostu chodziło mi o to, żeby chociaż kawałek do mnie podszedł. Te wizje to czasami mogą przeszkodzić, bo nic nie widać.
Dobra, Romeo 1, a teraz wyłączmy system X na dobre.
No to już będzie trudne. No dawaj. Jest! Udało się. Teraz tylko wejść do windy. Tutaj od razu mówię, żeby włączyć pancerz.
To miejsce coś w sobie ma.
I znów wizja.
Choćby tę wizję.
Pola energetyczne wokół systemu X wpływają na hipokamp i okoliczne obszary mózgu. Byliśmy świadkami halucynacji, déjà vu, sztucznych wspomnień, a nawet w pełni rozwiniętego rozdwojenia jaźni.
Ja nie zwariowałem. Te wizje to przyszłość, a nie przyszłość.
No tak jak widać, wszyscy myślą, że prorok zwariował.
Skoro tak mówisz, Romeo 1, tylko wykonaj zadanie.
No też bym się nie dziwił, no. Ktoś w kombinezonie mówił po prostu, że widzi coś, czego my nie widzimy, no. Ale mniejsza z tym. Headshoty będą.
No dobra, załatwmy dziadka.
No, tutaj to już będzie taki, można powiedzieć, filmik.
Psychol, włamałem się. Hakuję zabezpieczenia korporacji Cel.
Żądanie awaryjnego wyłączenia zasilania.
Ale to jest całkiem ciekawy filmik.
Awaryjne wyłączenie zasilania. By wyłączyć system, zwolnij tryb kontrolny. Trwa wyłączanie awaryjne. Przełączanie na zasilanie awaryjne. Podgląd na pole ochronne systemu X. Uwaga! Awaria pola ochronnego systemu.
No i tutaj prorok zobaczy tego stwora, co będziemy z nim na końcu walczyć, Cepida Alpha.
Być aż tak głupi.
No on jest dosyć spory, trzeba to przyznać.
To Sepid Alfa.
No i teraz będzie wybuch. I to bardzo duży wybuch. Duże boom.
Prorok, jesteś cały?
Tak.
Daję, kurwa!
Psychol tam już ucieszony.
Daliśmy rady!
Ale no tak jak widać, to już będzie
Nie! System X. Ich źródłem energii był Sepid Alfa.
taka fala pójdzie.
Ja pierdolę! Jak twoje wizje się sprawdzą, to znaczy, że czas na koniec świata.
Nie.
Dobrze.
To znaczy, że skurwiel jest na zewnątrz. To znaczy, że mogę go zabić.
To koniec filmiku. Niedługo następna część. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, łapkowania. Dziękuję za oglądanie. Cześć.